Kiedy w końcu kwietnia 1988 roku doszło do pierwszej fali strajków, w których pojawiło się żądanie ponownej legalizacji Solidarności, generał Kiszczak wydał tajny rozkaz, w którym nakazał rozpoczęcie przygotowań w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych do stanu wyjątkowego. Stan wyjątkowy był już w Konstytucji od 1983 roku, ale w istocie rzeczy miało to przypominać w sensie planów nowy stan wojenny, a więc zajęcie siedzib łączności, internowania osób uznanych za stanowiących zagrożenie. I te przygotowania do stanu wyjątkowego były kontynuowane przez cały rok 88 i przez znaczną część roku 89. Tak naprawdę skończono je prowadzić czy aktualizować te plany dopiero w momencie powstania rządu Tadeusza Mazowieckiego. Wtedy też dość gruntownie zniszczono większość dokumentów dotyczących tych przygotowań, w związku z tym wiemy o tym bardzo niewiele. Natomiast trzeba mieć świadomość, że sam fakt rozpoczęcia przygotowań nie musiał oznaczać tego, że ten stan wojenny stan wyjątkowy był możliwy do wprowadzenia. Znaczy, mówiąc krótko, wydaje się, że w 88, 80 zwłaszcza 9 roku morale aparatu bezpieczeństwa, wojska, bo tu bez wojska się trudno było obejść, było już w tym czasie tak daleko posuniętym rozkładzie, że ci ludzie po prostu prawdopodobnie nie weszliby drugi raz do tej samej rzeki, czyli stan wojenny nie mógł się już powtórzyć, także dlatego, że nie było już straszaka sowieckiej interwencji. Polityka Gorbaczowa oznaczała, że po prostu większość Polaków miała świadomość, że po prostu Związek Radziecki nie będzie wspierał ekipy Jaruzelskiego przy pomocy militarnej interwencji.
No ale na przykład wyposażono prezydenta w takie prerogatywy, że no wiem.
Tak, a to jest inne pytanie, już wyjaśnię, tak. <clears throat> Na czym polega istota kontraktu Okrągłego Stołu? Otóż istota kontraktu Okrągłego Stołu z punktu widzenia tych, którzy ten kontrakt wymyślili i zainicjowali, czyli obozu władzy komunistycznej, polegała na tym, że trzeba przenieść centrum władzy z partii komunistycznej, z PZPR, do mającego nowo powstać urzędu prezydenta. Prezydent miał w konstytucji otrzymać cały szereg bardzo ważnych uprawnień, które by mu pozwoliły całkowicie legalnie kontrolować całe życie polityczne w Polsce. I chodziło o to, żeby Solidarność i Kościół jakby zaakceptowały to, żeby zalegitymizowały tą operację przeniesienia centrum władzy z PZPR do Urzędu Prezydenta i temu miał służyć Okrągły Stół z punktu widzenia komunistów. I to się w dużym stopniu udało w sensie formalnym. Rzeczywiście przedstawiciele Solidarności zgodzili się na ustanowienie Urzędu Prezydenta o bardzo szerokich kompetencjach, ale w zamian za to wynegocjowali ustępstwa, które ostatecznie unieważniły cały ten kontrakt. A mianowicie najważniejszym było doprowadzenie do wolnych wyborów do Senatu. To niewątpliwie to właśnie wynegocjowano w zamian za tego silnego prezydenta, a to, jak się później okazało w efekcie wyników wyborów 4 czerwca, zmieniło całkowicie układ sił w Polsce i sprawiło, że tak naprawdę prezydent ciągle miał te ogromne uprawnienia, ale już z nich nigdy nie skorzystał. Jaruzelski nigdy nie skorzystał z tych niezwykle szerokich uprawnień, które przy okrągłym stole wynegocjowano i przyznano urzędowi prezydenckiemu, który on w lipcu 1989 roku obsadził.
Dobrze. Może byśmy teraz te dramaty różne, zabójstwo księży.
Znaczy, jest tak, że rzeczywiście w styczniu 80...
Przepraszam, poczekać.
Tak,
Może być.
W styczniu 1989 roku dochodzi do dwóch tajemniczych zgonów księży związanych z opozycją, księdza Niedzielaka i księdza Suchowolca. To dosłownie jest na kilka dni przed rozpoczęciem obrad Okrągłego Stołu, w momencie, w którym kierownictwo PZPR zgodziło się już na ten najważniejszy postulat strony opozycyjnej, a mianowicie, że Solidarność będzie na nowo zalegalizowana. To przez wiele miesięcy blokowało rozpoczęcie rozmów. Ta decyzja nie wywołała oczywiście entuzjazmu w pewnych kręgach dogmatycznie nastawionego aparatu partyjnego, jak i w aparacie bezpieczeństwa. W związku z tym nie można wykluczyć, że te zabójstwa księży miały związek właśnie z próbą wywołania kryzysu politycznego, który by uniemożliwił rozpoczęcie obrad Okrągłego Stołu, a w konsekwencji nie doszłoby do legalizacji Solidarności. Ale to jest tylko hipoteza. My tak naprawdę za mało wiemy o tym, dlaczego tych księży zabito, choć wydaje się, że niemal na pewno, że oni padli ofiarą zamachów. Ale czy taka była intencja rzeczywiście tych ludzi, którzy się tego dopuścili, czy powody były inne, trudno dzisiaj przesądzić.
Dobrze, a w jaki sposób, bo niewątpliwie była inwigilacja opozycji przez SB, tak?
Tak. Tak. Ale chodzi panu o inwigilację w trakcie obrad Okrągłego Stołu. Dobrze, okej. Formalnie przy Okrągłym Stole wszystkie strony były równe, ale jest faktem, że jedna z tych stron, czyli aparat władzy, miał za sobą aparat bezpieczeństwa, a ten miał określone środki w postaci czy to agentury, czy wszelkiego rodzaju podsłuchów, możliwość inwigilowania zamiarów strony przeciwnej i rzeczywiście w archiwum IPN-u zachowało się całkiem sporo dokumentów, które pokazują, że na bieżąco właśnie przy pomocy różnego rodzaju środków ludzie z aparatu władzy zdobywali informacje o tym, co planuje, jakie są zamiary strony przeciwnej, czyli pojawiały się informacje na temat tego, co gdzie i komu powiedział Adam Michnik, co zamierza Wałęsa, co mówi Kuroń. I te informacje były wykorzystywane przez stronę rządzącą ówcześnie do różnego rodzaju rozgrywek. Na przykład zachował się taki dokument, którego treść mniej więcej sprowadza do tego, że jeden z generałów Służby Bezpieczeństwa pisze do Kiszczaka, że weszliśmy w posiadanie rozmowy, którą toczył Jacek Kuroń z Bronisławem Geremkiem, w której bardzo niepochlebnie się wyrażali o prymasie Glempie. I czy nie byłoby, zdaniem towarzysza ministra, uzasadnione, żeby ten materiał przesłać prymasowi Glempowi? Nie wiemy, co się dalej z tą sprawą stało, czy wysłano to do prymasa, czy nie, ale to jest przykład takiej gry o charakterze dezintegracyjnym, którą bezpieka prowadziła oczywiście także w całym PRL-u, ale przy Okrągłym Stole w trakcie jego obrad również. Gry, której celem było tak naprawdę no, skłócenie tej drugiej strony, prawda, gdzie w którymś momencie i stronę kościelną, i stronę solidarnościową traktowano jako pewną całość, pewnego przeciwnika. Starano się tego przeciwnika wewnętrznie skłócić, podsycano różnego rodzaju spory, podsycano animozje, które istniały naturalnie.
Dobrze, dziękuję. O Komitecie Obywatelskim, bo tam też była penetrowana chyba, tak?
Mhm.
Komitet Obywatelski przez SB.
Znaczy, Komitet Obywatelski powstał w grudniu 1988 roku i od początku stał się przedmiotem zainteresowania Służby Bezpieczeństwa, no, bo to miało być to centrum opozycyjne, jak to Marcin Król nazwał, gabinet cieni. Prawda? W związku z tym oczywiście interesowano się przebiegiem obrad, zachowały się dokumenty stanowiące dość dokładne sprawozdanie z kolejnych posiedzeń komitetów obywatelskich, a kiedy po zakończeniu obrad Okrągłego Stołu podjęto decyzję o tym, że Komitet Obywatelski zacznie pączkować, zaczną powstawać regionalne komitety obywatelskie, które będą organizowały kampanię wyborczą Solidarności, siłą rzeczy wszystkie te komitety zostały objęte rozpracowaniem operacyjnym przez Służbę Bezpieczeństwa. Zachowało się ponad 30 tomów sprawy o kryptonimie Żądło. To była właśnie sprawa rozpracowania Komitetu Obywatelskiego przy Lechu Wałęsie, tego głównego, a w jej ramach było prowadzonych 49 spraw na komitety obywatelskie w poszczególnych województwach. I każdy taki komitet obywatelski, a także te niższe niż wojewódzkie, miejskie czy gminne komitety obywatelskie, jeśli takowe powstały, były rozpracowywane przez Służbę Bezpieczeństwa. Starano się zorientować, kto tam jest główną osobą organizującą tą kampanię, z kim jest skonfliktowany, podsycać te konflikty, starano się w różny sposób przeszkadzać. Służba Bezpieczeństwa generalnie starała się w maksymalnie możliwy wtedy sposób utrudniać prowadzenie kampanii wyborczej przez Solidarność, ale trzeba pamiętać, że ta kampania była niezwykle krótka. Realnie to było od połowy kwietnia do końca maja i tak naprawdę widać z tych sprawozdań, które się zachowały, że Służba Bezpieczeństwa nie jest w stanie w sposób istotny zaszkodzić komitetom obywatelskim, bardziej jest w stanie informować centralę, co się dzieje w terenie, prawda? I to były komunikaty czy sygnały no, bardzo jednoznaczne, mówiąc o tym, że te komitety powstają bardzo szybko, masowo, że ludzie się do nich garną, że kampania wyborcza Solidarności wyraźnie przebija tą kampanię, którą prowadziła koalicja rządząca. I to była bardzo znamienna różnica między tymi podobnymi meldunkami, które słały komitety PZPR. Tam panował niemal jednomyślny optymizm, że wybory wygramy, że sytuacja jest bardzo dobra, że kampania koalicji się rozwija. Służba Bezpieczeństwa miała tu znacznie bardziej realistyczny pogląd, z nielicznymi wyjątkami, właściwie nie stawiając kropki nad i, ale ostrzegała swoich przełożonych w Warszawie, że zbliża się klęska wyborcza obozu rządzącego.
Tak, co tak naprawdę działo się w Magdalence, bo na ten temat krąży tyle opinii.
Tak. My na temat tego, co działo się w Magdalence, czyli w ośrodku Ministerstwa Spraw Wewnętrznych wtedy pod Warszawą, wiemy całkiem sporo, dlatego że właściwie ze wszystkich spotkań w Magdalence zachowały się dwa niezależnie od siebie pisane sprawozdania. Jedne notatki prowadził, zapiski prowadził ksiądz Orszulik, dzisiaj biskup Alojzy Orszulik, drugie prowadził sekretarz generała Kiszczaka Krzysztof Dubiński. I zostały te zapiski opublikowane, można właściwie posiedzenie po posiedzeniu porównywać te zapiski równolegle i widać z nich, że obaj dość rzetelnie się wywiązali ze swojego zadania, w miarę dokładnie. Oczywiście jeden czasem pisał precyzyjniej, inny mniej, ale generalnie układa się to w pewną całość tego głównego przebiegu negocjacji w Magdalence, które trwały przez kilka miesięcy. Natomiast trzeba pamiętać, że oczywiście Magdalenka jest pewnym skrótem. To znaczy tak naprawdę pod tym pojęciem rozumie się w całość nieformalnych rozmów przedstawicieli opozycji z Solidarnością. Takich rozmów się mnóstwo toczyło także poza ośrodkiem MSW w Magdalence, że wspomnę o spotkaniach, do których dochodziło w prywatnym mieszkaniu profesora Janusza Rejkowskiego, członka biura politycznego. I z tego oczywiście, co tam się działo, my już nie mamy żadnych sprawozdań, wiemy tylko, że takie spotkania miały miejsce. A zatem, mówiąc krótko, sama Magdalenka bywa mitologizowana. To nie jest miejsce, w którym doszło do jakichś tajemnych układów przypieczętowanych jakimś pisemnym porozumień, natomiast to jest miejsce, w którym nawiązały się pewne zażyłości, przyjaźnie, znajomości, które później stworzyły coś, co ja nazywam duchem Okrągłego Stołu, który rzutował na politykę rządu Tadeusza Mazowieckiego, politykę prezydenta Lecha Wałęsy, ale w istocie rzeczy on nie wynikał z jakichś zobowiązań, tylko wynikał z pewnego przekonania, które dominowało u Lecha Wałęsy, u Tadeusza Mazowieckiego, u Jacka Kuronia i innych uczestników rozmów w Magdalence, że Polska potrzebuje takiego kompromisowego rozliczenia z komunizmem, a właściwie, że to słowo kompromis przeważa nad słowem rozliczenie.
No ale to, co ustalono w Magdalence, to tak niechętnie udostępniano dołom. To te informacje przenikały dosyć.
Znaczy, oczywiście, że w trakcie obrad Okrągłego Stołu nikt nie miał pojęcia, że istnieje coś takiego jak negocjacje w Magdalence. Natomiast no, ludzie, którzy obserwowali te oficjalnie negocjacje prowadzone w Pałacu Namiestnikowskim, no, widzieli, że co jakiś czas dochodzi do sporów w jakichś sprawach, do właściwie zastopowania rozmów, po czym po pewnym czasie nagle te rozmowy ruszają już z wyższego poziomu, kiedy było jasne, że gdzieś poza tą pałacem doszło do jakiegoś porozumienia, prawda? I to było jasne dla wszystkich, że istnieje jakiś mechanizm negocjacyjny, który jest ukryty przed dziennikarzami, którzy tutaj byli gośćmi w Pałacu Namiestnikowskim.
Z czasem się okazało, że to był ośrodek MSW w Magdalence, natomiast, czyli sama Magdalenka była tajemnicą, ale nie istnienie pewnego zakulisowego czy nieoficjalnego mechanizmu negocjacyjnego. On po prostu był wpisany jakby w istotę tego porozumienia, bo to nie były negocjacje z sierpnia 80 roku w Stoczni Gdańskiej, które były transmitowane przez Radio Węzeł i gdzie każda próba wyjścia poza taką oficjalną, transmitowaną rozmowę byłaby natychmiast zakwestionowana jako nielegalna. Istotą tego, co działo się wiosną 89 roku w Warszawie, było właśnie pewna zakulisowość, pewna gabinetowość. Tak to zostało wymyślone, bo przypomnę, tutaj to Aleksander Kwaśniewski powiedział takie słynne zdanie na posiedzeniu Biura Politycznego, że widzi zasadniczą różnicę między stołem, który stał w Stoczni Gdańskiej w sierpniu 80 roku, a stołem, który stoi w Pałacu Urzędu Rady Ministrów, wtedy dziś prezydenckim w Warszawie, a mianowicie różnica polega na tym, że okrągły stół jest ideą władzy. To myśmy zaprosili do tej drugą stronę do tego stołu i to my kontrolujemy ten proces. I tutaj tak naprawdę druga strona się z tym zgadzała. Jest taka słynna wypowiedź Jacka Kuronia, który powiedział właśnie w tym budynku, w którym teraz ja do Państwa mówię, że opozycjoniści przychodzą do pałacu władzy tylko w dwóch przypadkach. Albo na czele zbuntowanego tłumu, żeby przejąć władzę, albo przychodzą na zaproszenie tej władzy po to, żeby się z nią dogadać, bo władza w tym widzi jakiś interes. I to jest istota tego, co się tu dzieje, mówił Kuroń. I miał rację. Po prostu trzeba pamiętać, okrągły stół nie jest porozumieniem dwóch równorzędnych stron. Jedna ze stron ma przewagę nad drugą, natomiast ta druga się na szczęście nie udała oszukać i Polska na tym dobrze wyszła.
No i może jaki dla pana, jaki osobista refleksja jako historyka i badacza najnowszej historii Polski.
Są dwie legendy Okrągłego Stołu. Biała legenda, która mówi, że przy Okrągłym Stole komuniści pokojowo oddali w Polsce władzę opozycji. To jest legenda fałszywa, bo w rzeczywistości oni chcieli rządzić jeszcze po Okrągłym Stole przez co najmniej kilka lat i gdyby nie wynik wyborów czerwcowych, to by prawdopodobnie rządzili. I jest też czarna legenda Okrągłego Stołu, która mówi, że doszło tutaj do makiawelicznego spisku, prawda, komunistów z byłymi komunistami, którzy się gdzieś tam przenieśli do opozycji na temat podziału władzy, dano sobie tu gwarancję bezpieczeństwa i właściwie podzielono układ sił w Polsce na następnych ileś lat. Otóż ja te dwie legendy odrzucam. Ja uważam, że po prostu przy Okrągłym Stole w ogóle nie było mowy o żadnym oddawaniu władzy, a zatem nie można jej było oddawać ani pokojowo wspaniałą myśl na srebrnej tacy, ani nie można jej było dzielić, prawda, w sposób zakamuflowany, bo po prostu PZPR chciała rządzić, Jaruzelski chciał rządzić dalej, tylko w zmodyfikowany sposób, po to, żeby zyskać na czasie, żeby opóźnić nadciągający wybuch niezadowolenia społecznego. I to jest istota Okrągłego Stołu. Próba tak naprawdę spacyfikowania nastrojów w Polsce, która się na szczęście nie powiodła i miliony ludzi 4 czerwca dali temu wyraz, zadając śmiertelny cios dyktatorskim rządom PZPR. Tyle tylko, że oczywiście duch Okrągłego Stołu zaciążył nad polską polityką od początku lat 90. i niekoniecznie przyniósł dobre efekty.
Czyli wtedy nic nie można było więcej osiągnąć.
Tak?
Jedyną alternatywą było czekanie, to znaczy alternatywą, zresztą Wałęsa parokrotnie w trakcie tych rozmów w Magdalence mówił, skoro panowie nie chcecie na naszą propozycję się zgodzić, to się rozstajemy, my poczekamy, mamy czas. W domyśle, a czy wy macie tyle czasu, co my? Bo Wałęsa rozumiał, że czas działa na korzyść opozycji. Być może Wałęsa mógł wylicytować jeszcze więcej, tego się już nie dowiemy. Mówiąc krótko, nie możemy w odpowiedzialny sposób powiedzieć, co było alternatywą dla Okrągłego Stołu i mówię to zwłaszcza do tych, którzy nieustannie mówią, że alternatywą dla Okrągłego Stołu była krwawa jatka, trupy na ulicach i krwawa rzeź. Bo przykłady Czechosłowacji, NRD czy Węgier pokazują, że tak nie było. Jedyny przypadek, który mówi o krwawym przewrocie, to jest przypadek rumuński, ale Polska i Rumunia w roku 88 i 9 to były diametralnie odmienne byty, choć oba państwa były państwami realnego socjalizmu, to zestawianie ich jest dużym błędem. W związku z tym tak naprawdę można przypuszczać, ale pewności nie będziemy mieli żadnej, że alternatywą dla Okrągłego Stołu był taki stopniowy, rozpisany na wiele miesięcy rozkład systemu komunistycznego zakończony demonstracjami, strajkami w stylu aksamitnej rewolucji w Czechosłowacji.